Moi drodzy, dzisiaj trochę popatrzymy z innej strony wobec różnych rzeczy, które się dzieją, które się działy 2000 lat temu, wobec pojęć, które do nas przeniknęły, ale niekoniecznie znaczą tak zero-jedynkowo tyle, co my byśmy chcieli znaczyć, chcielibyśmy, żeby znaczyły. Więc będzie zachęta oczywiście do poznawania, do rozwoju, do tego, żeby iść w tą dobrą stronę, która pomoże nam jeszcze pełniej żyć Pismem Świętym. Ale na początku, jak każdego dnia, idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodząc dzisiaj do Ciebie, zawierzamy Ci wszystkie kursy, które wczoraj w opisie wymieniliśmy, a które będziemy przeżywać, prosząc, abyś Ty dotykał serc przez te kursy, przez kolejne kursy i rekolekcje. A w 818 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: tych, którzy rodzą się dzisiaj we wspólnotach powstałych na skutek rozłamów i przepajają się wiarą w Chrystusa, nie można obwiniać o grzech odłączenia, a Kościół katolicki otacza ich braterskim szacunkiem i miłością. Usprawiedliwieni z wiary przez chrzest należą do ciała Chrystusa, dlatego też zdobi ich należne im imię chrześcijańskie, a synowie Kościoła katolickiego słusznie ich uważają za braci w Panu. Dziękujemy Ci, Panie, za te stwierdzenia Soboru Watykańskiego II. Amen. Posłuchajmy Ewangelii z dnia. Najpierw jest to kolejny fragment z 13 rozdziału opisu, który daje nam święty Łukasz od 31 wersetu. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli mu: wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: idźcie i powiedzcie temu lisowi: oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, ty zabijasz proroków, kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swe pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No w tej dzisiejszej Ewangelii widzimy, że Jezusa też ostrzegają. I to ciekawa rzecz, bo to ostrzegają go faryzeusze. Czyli to nie jest tak, że ostrzegają go jego uczniowie, tylko jest sporo grono faryzeuszy, którzy widzą spójność nauki Jezusa i w sytuacji, kiedy inni chcą go zabić, w tym wypadku Herod, no to przychodzą do Jezusa i jakby o tym komunikują. I znowu to trochę nam rozświetla sytuację, bo wiecie, u nas w tym XXI wieku słowo faryzeusz kojarzy się tylko negatywnie. Za czasów Jezusa faryzeusze to byli ci, którzy naprawdę wiele, naprawdę wiele się przyłożyli do tego, żeby jakoś prawo Boże strzec, żeby je rozważać, żeby oczywiście te najróżniejsze rzeczy, stąd to dla nas przeniknęło do historii, do kultury, faryzejskie zachowanie na przykład. Nie? No to jest wynik ogromnego wpływu Ewangelii na kulturę, sztukę, właściwie na literaturę. No to są, no jak ktoś mówi miłosierny Samarytanin, no to dla nas też nie wszystkich to oddaje to, co to oznaczało w tamtych czasach. Kiedy Samarytanie byli pogardzani, odrzucani, mieli swój kult, byli schizmatykami itd., itd. Więc musimy mieć świadomość tego, że kiedy bierzemy te pojęcia, które rozważamy, kapitalną rzeczą są na przykład słowniki biblijne, ponieważ one absolutnie poszerzają nam horyzonty tego, co czytamy. I potem takie jedno słowo widzimy, że ono ma wiele znaczeń. Kiedy bierzemy to słowo, to w pewnej chwili ja odkryłem, jak ważne w czasie studiów teologicznych dla mnie było nauczyć się czytać i pisać po grecku. No bo te szlaczki, które mieliśmy, oczywiście to fakt, że to było dość trudne. Mieliśmy profesora, który uczył nas greki po niemiecku. Większość z nas niemieckiego nie znała, więc mieliśmy podręcznik po <laughs> niemiecku do greckiego, bo on uważał, że to jest najlepszy. Więc ta znajomość greckiego naprawdę była zagrożona, że tak powiem. Ale uczyliśmy się tego greckiego. Ja w pewnej chwili stwierdziłem, że jak nauczę się czytać po grecku i będę miał, bo tam wiadomo, te odmiany, czytanki, to wszystko, ale jak będę miał bazę, na której będę mógł sobie sam tłumaczyć słowa greckie, to biorąc słownik <clears throat> języka greckiego I biorąc dane słowo w języku greckim, będę miał wiele znaczeń tego słowa w kontekście całego zdania, które Pan Jezus wypowiada. A wtedy no, to, co można zrozumieć przez to tłumaczenie, ono daje nam dużo większe spektrum. To tak jak, nie wiem, na ostatnim pogrzebie właśnie na pogrzebie u mamy Magdy Halak, przecież Ewangelia była ta, niech się nie trwoży w serce wasze, bardzo często brana przez kapłanów, to dla mnie to słowo mówiło bardzo wiele, bo tłumaczyłem sobie to słowo trwożyć się i konteksty tego słowa, że to niech wasze serce nie wpada w zamieszanie, niech wasze serce nie panikuje i tak dalej, i tak dalej. Niech wasze serce, jakby od tej strony znaczenie tego słowa jest tak duże, że w tym momencie można wiele różnych rzeczy podpiąć pod to słowo i zobaczyć dużo więcej niż jednym wyrazem w języku polskim w lekcjonarzu ono jest przetłumaczone. I myślę, że to jest dla nas też taka podpowiedź w ogóle w kontekście czytania Pisma Świętego, poznawania też tej hermeneutyki Pisma Świętego, dlatego że wiele fragmentów absolutnie nie można brać dosłownie. I to wiele razy żeśmy sobie tłumaczyli i odwrotnie, wiele fragmentów trzeba brać dosłownie, jak jest napisane. Kiedy jest napisane nie kradnij, kiedy Jezus mówi do bogatego młodzieńca nie kradnij, to nie mówi mu na zasadzie, że to tak, wiesz, symbolicznie mówi nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czy czci ojca swego i matkę swoją. Kiedy wymienia przykazania, bo tam wymienia przykazania, zanim powiem mu, że a teraz idź sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną. Wiemy, że bogaty młodzieniec drążył temat, tak? Mógł się zatrzymać na tym momencie, kiedy dostał odpowiedzi. Więc pamiętajmy, że tutaj my powinniśmy mieć taką dobrą zasadę, żeby każdego dnia chociaż jeden fragment przeczytać, starać się coś zrozumieć, pójść krok dalej, żeby ta wiara nasza się rozwijała. Dlaczego my tutaj na kanale czytamy katechizm Kościoła katolickiego? Usłyszałem od jednej osoby, jakbyście odpuścili tą adorację i to czytanie katechizmu w ogóle na tym kanale, to by były takie normalniejsze rozważania. Takie, a tutaj jakaś forma modlitwy, jakieś, no jeszcze dodatkowo ten katechizm. Moi drodzy, Rozumiecie, my mamy poznawać to. Tu nie chodzi o to, żeby ciągle gonić za sensacją. Gonienie za sensacją oczywiście sprawia, że jest jakaś wyświetlalność, że jest klikalność, ale na ile to przekłada się na to, że człowiek się rozwija duchowo. Ja na przykład niektóre kanały przestałem w ogóle śledzić z tego powodu, że zobaczyłem, że one zatruwają mi głowę tym, że ja zaczynam myśleć o tych problemach, które ktoś wyciąga, że jest jakiś problem gdzieś tam we Włoszech, w jakiejś parafii i tak dalej, zrobi z tego cały filmik, czy tam w Hiszpanii taki i taki, nie. I właściwie zamiast coraz bardziej prosić Boga, żebym żył Ewangelią, się zajmuję tymi problemami. Zaczynam je analizować, ja nie mówię, żeby się zamykać na wiedzę w ogóle tego, co się dzieje ogólną, prawda? No ale żyjąc cały czas takimi sytuacjami, no to gdzie będzie miejsce na to, żeby podejmować swoje powołanie, swoje zadania do wykonania? Gdzie będzie miejsce na to, żeby wiecie, rozwijać się w tym, czego Bóg od nas oczekuje? Gdzie będzie miejsce na to, żeby nie żyć życiem czyimś? Uch. Pamiętając, że jak napisał święty Paweł do Rzymian, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Cóż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Tej miłości trwajmy. Poznając Boga, prosząc, aby On formował nas, prosząc, abyśmy wydawali jak najlepsze owoce naszego życia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy, jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.